Ja jestem KsKing, dzisiaj gra ze mną Kon. Halo, przywitaj się.
E, zno, e, cześć, źle cię słyszę znowu.
Dlaczego?
E, nie mam pojęcia. Mam w końcu, mam trzy diaksowe miecze, które są prawie że najlepsze.
To może... Aha, czyli... E, Typhoon of Davia, czyli koniec rozumu?
Tak. Słyszysz mnie?
No, słyszę cię, słyszę.
Ja cię...
Poleciałem.
Poleciałeś? To mnie obserwuj.
Dzisiaj mamy pioseneczkę na odcineczku, co się często nie zdarza. Mówię to, jakbym nagrywał już sto odcinków, a tak naprawdę e, to jest dopiero nasz trzeci. Trzeci. W dwa dni. Jak jeszcze jeden i już przebiję mojego kolegę z klasy, który przez rok nagrał trzy. Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się pioseneczki.
O Jezu, widziałeś, co ten typek zrobił?
Nie.
Aha.
E, e, co się... Popsułem!
Co popsułeś?
No popsułem!
Co?
No...
Co popsułeś?
No popsułem i wciąż spadam. I nie umiem lecieć.
Serio? Ej, a ile łapek miałeś pod tym casting, pod pierwszym filmikiem?
Mało. Ej, <laughs> pomocy!
Zginąłem.
Jej! I tak w ogóle to jest chyba najlepszy odcinek, bo patrzcie, patrzcie kogo mamy tutaj na spawnie. Pan Johnny'ego Napalonego. Pan Jedi. Jedi, przywitaj się. Nie macie, ale przywitaj się. Dzień dobry. Dobrze. Dobrze, więc ciśniemy na kolejną arenkę. Um,
O, wiatrak jeden. Albo...
wiatrak jeden.
Jesteś?
Tak.
Dobra, to na środku?
Yy, zale... A ty jesteś obok mnie, kon. Kon, kon. Kon, non, non.
No.
Kanion.
Tak, dzień dobry. Łokieć klienta, nie ma klienta, proszę pana.
Ym... Piszcie mi, gdzie się czat zmniejsza. Aha, ustawienia czatu.
KsKing, ktoś z tobą chce mieć sojusz.
Naprawdę?
Tak, pisali na czacie.
Nie, nie, nie! Pom... Nie, co mi się stało? Co ja zrobiłem z Minecraft?
Y, gramy jakby.
O Jezu, ja wszystko zmniejszyłem, co ja zrobiłem?
Nie, ludzie widzieli twoje pliki.
Tak, moje triki, żeby popsuć sobie Minecrafta. Polecam.
Tu iść czy tam iść? Chodź tu.
Ej, ja muszę tu skoczyć, bo ja nie mam miecza.
Dobrze. To ja, co tu jest? To masz, masz w skrzynce miecz. Szerszenia mam. Pyk. E, Gościu, który ma aurę. Gościu, który ma antyknoka. Nie, dobra, nie ma. Dobra, dwu, dwóch poleciało.
Dobra, ja mam żelazny miecz.
Czekaj. Czekaj, muszę pierdyknąć jeszcze jednego. Suń dupę. Suń się, bo jak cię pierdyknę, to polecisz.
I wtedy, wtedy... Czekaj, to osłanie mnie, ja się dalej pobawię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo... Ym, mam jedną strzałę. Ja ją dobrze chcę wykorzystać.
Aha! Przy, przeźroczystość. Aha. Skala.
Ty ku... Nie, źle strzeliłem. Ej, oni mają sojusz na środku.
Fajnie.
King. Leci do nas Blaze, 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 Blaze. O Kuba. Spadłem. Ra radź sobie, radź sobie, klepię cię. Jesteś na środku plecy. Zabili cię?
No.
Grali tobą w ping-ponga.
No nie, jeden mną grał w ping-ponga.
Dobra, to następna ręka.
No tak, tak.
To czekaj, zobaczymy. Hmm.
No nie ma żadnej.
To może chaos jeden, co? Wbijamy. Chaos jedynka.
Świeże mleczko. Ja coś chyba popsułem.
Dlaczego?
No bo mam dziwne te.
To.
O, lepiej. Chyba lepiej.
Chyba, ale...
Nie, dalej to samo.
Zobacz, czy nagrywanie ci się nie zepsuło.
Nie, nie, nie.
Ale... Żeby się nie okazało, tak jak nagrywaliśmy twój pierwszy odcinek, że nagrywanie się zepsuło, że głos się zepsuł.
A, to był... To był fail forever.
Tak, tak. Dobrze, zaraz.
I to wtedy nie było, że dźwięk się nie nagrał, po prostu było w opcjach.
O. Dobra, y, ten. Mm, gramy już jakby coś.
Piszcie, czy lubicie tą piosenkę, która teraz właśnie leci, bo ja jej nie lubię. I pewnie będzie komentarz, dlaczego jej słuchasz. Bo to jest e, składanka... Składanka, nie ma czegoś takiego. To jest playlista.
Składanka piosenek. Dobra, to co, idziemy na, na te drugie skrzynki?
No... Mnie atakuje Legozaur.
Na drugie skrzynki się spotkamy.
No.
Co?
No tak, tak, tak.
Spadłem.
Jak to?
Chyba moja wyspa się trochę rozdupcyła.
Kuźwa!
No nie, bo tu jest redstone i ja postawiłem T N T, nie?
Naprawdę! Ale spokojnie, zrobiłem identycznie to samo prawie co ty.
Dobra, obserwować trzeba.
Po co?
Bo chyba muszę cię obserwować.
No ale ja zginąłem.
Aha, aha, dobrze. To wychodzimy.
Johnny napalony. Dobra.
Kolejna arenka.
Leśniczówka jeden. Leśniczówka.
Dobra, jestem. A ty jesteś?
Ja też.
Gdzie ty? O, widzę cię, tu macham do ciebie. Macham, macham. Ej, kolego. Tutaj?
Ty jesteś tam?
Tak. Dobra, spotkamy się na środku.
Dobra. Nie.
To gdzie? Ale ja idę na środek.
Co ja popsułem?
Co ty... A co ci jest na serio, tak?
Mam takie dziwne napisy.
Na czacie?
Choby po japońsku. Coś w tym stylu.
To może zepsułeś, nie wiem... Coś zepsułeś na pewno, ale co, to ci nie powiem. Dobra, nie mam klocku, ale mam łuk.
Nie zatrzymasz jej. Ona nie chce być tak sama jak ja.
Dobra, zrzuciłem typa. A ty jesteś tam przy drugiej skrzynce.
Tak.
To, to nie strzelam do ciebie, bo jakbym cię chciał pierdyknął.
Naprawdę byś do mnie strzelał.
No, no, takie chęci sobie.
Dobra, ja sobie robię miecz.
Ja idę do drugiej skrzynki. Patrz, czy do mnie nikt nie strzela, kolego.
Eee, ale po co? Po co?
No ale po co? No, no po co? No? Po co? Chcę, zag- chcę grać sam. No chcę. No kurna, no nie wytrzymię. Muszę grać sam, no. No muszę.
Myślę, że dzisiaj... Myślę, że będziemy tak stawiać parę odcinków dziennie, bo teraz jeszcze są wakacje, więc mamy czas. Ale kiedy przyjdzie rok szkolny, no to wiecie te sprawy.
To może jeden dziennie.
No, jak to się w ogóle czasami uda. A jak już co, to co dwa dni.
No.
Ej, dobra, chodź na środek.
Mam do ciebie łuk.
Jaki?
Yy, ognistego. Czekaj, muszę rozwalić te klocki. To nie jest taki hop-siup.
To jest dobra muzyka. Przepraszam was, że tak mało mówię, ale no uwierzcie, to jest stres tak przed, przed, przed zeromem widzów grać. Mimo że...
No.
A słyszeliście historię od Blowka, jaki zrobił pranka?
Dedłem.
Fajnie.
A ten głupi typek. Głupi typek. Jesteś na środku?
No, coś mnie przed chwilą wysadził ktoś.
Mm, u góry jest typek.
No, brawo. Ginie lęk. Zbyt gęsty jest, by pie... No co on robi?
Y, nie wiem, on ci... Co, co on robi? Nie, nie, nie wiem właśnie.
On co jakiś czas wysa- wysadza i ja spadam.
Patrz. On ma taką ten, y, on ma taką...
Ja wiem, co on robi, on ma poszukiwacza.
Nie poszukiwacza, tylko on ma taki gadżet z tym, nie?
To jest poszuki...
Uważaj, schodzi na dół, będzie schodził na dół, uważaj. Rzucił ci ko- po raz kolejny to.
To nie jest, on nie rzuca, on po prostu sobie skrzynki otwiera.
No nie, nie! On rzuca T N T. Bo jest taki gadżet.
A.
Uważaj, rzucił.
Czyli...
Czekaj, on jest na dole, on będzie zaraz do ciebie schodził. On patrzy się na dół, możesz go z łuku pierdyknąć.
Nie mam łuku!
Czekaj, będę to rozwalał.
Zginąłem.
Zginąłeś? Poszedł na ciebie?
No, przepraszam was bardzo, ale chyba nie może być muzyka, bo wtedy mój Minecraft już całkiem... Całkiem już.
Co? Gramy dalej, czy co?
Tak.
Tak.
Tylko muszę pełny ekran na chwilę wymy... wymi...
Co?
Nie, nie prawa autorskie, prawa autorskie, odwalcie się.
Rdzeń jeden.
Czekaj.
Ja już wbiłem, dawaj.
No, mm.
Jesteś?
Nie.
No wbijaj, gibaj się.
No, nie.
Jesteś? To wbijaj, gibaj. Już jesteś?
Nie!
No to już nie wbijesz. Czekaj.
Ej, mechanizm dwa, mech dwa.
Chodźmy na... Wiatrak jeden.
Me mechanizm.
Mechanizm dwa, okej, jestem. Gdzie ty jesteś? Tu, pomiędzy nami typek, idziemy na niego.
Światła tworzą korytarze spędzone.
Idziemy na typa?
Co?
Idziemy na tego typa.
No, myślę, że to już będzie dzisiaj ostatnia ręka w tym materiale.
No, o ja, gramy już?
No.
Dlaczego ja jestem taki słaby w tą grę?
Mnie się pytasz?
Ja... Mam mówić za siebie? Mam ubijacza.
A ja spadam.
Co?
Ja spadam.
Padłeś?
No.
To obserwuj mnie jeszcze.
Chyba widzę, gdzie jesteś.
Ja mam ubijacza, ja się nie boję.
Dobra, dawaj na typka. Robię mu troll dźwięki.
Ej, szybko, bo on się odwrócił. Szybko, szybko, szybko! Szybko!
Trolololol.
On przeleciał przez dwie wyspy.
No wiem, właśnie.
Ej, na środek idź, bo tam klepa się dzieje.
Mam słaby I Q na razie.
No to idź na środek. O, tam jeden zrzucił drugiego. Ej, tu jest bardzo dużo typków na środku i oni się wszyscy klepią.
Dobra, doskoczyłem, nie ma tu nic.
A jakie masz rzeczy w ogóle? Ej, plecy, plecy, plecy!
Skip. Ej, on ma anty. Anty.
Je, nie anty. Pyknij go.
No pykam go cały czas. Dobra, poleci.
O! Nie wyleci, nie wyleci, nie ma szans.
Mara. Nie wyleciał. Kurwo. Ty kurwo, zepchnął mnie.
No niestety.
Jezu, już myślałem, że go zepchłem.
Ale no to chodźmy pożegnać się na spawnie. Z...
Idziemy obok Jediego, jak jest?
No, przy Johnnym Napalonym. Dlaczego nie ma Johnnego Napalonego już?
Nie ma, czekaj.
Chodź obok bl- Chodź obok tej.
No nie ma. Świnki?
Nie, ob obok wiedźmy.
Dobrze, idę.
Więc ja się z wami żegnam, komentujcie, subujcie. Wiem, że tej gadki już nie słuchacie, ale trzymajcie się i cześć!
Pa.